Siemanko!
Siemano!
Witamy Was w kolejnym piłkarskim vlogu.
Będzie to dosyć specjalny piłkarski vlog, ponieważ jutro dokładnie zmierzamy do Chorzowa i będzie to nasz debiut na Stadionie Śląskim.
Dokładnie i to będzie, można powiedzieć, wyjątkowy debiut, bo na takim meczu jeszcze nie byliśmy i w sumie takiego meczu nawet w Polsce jeszcze nie było. Będzie mecz legend Polska kontra Brazylia. Między innymi trenerem Polski będzie były selekcjoner Adam Nawałka i w ogóle tam kilku piłkarzy właśnie za czasów Nawałki, którzy grali w reprezentacji Polski, czyli między innymi Błaszczykowski, Sławomir Peszko, Wawrzyniak, a w reprezentacji Brazylii, a największą gwiazdą właśnie tej no, reprezentacji Brazylii, będzie piłkarz, który był idolem wielu osób dwadzieścia lat temu. No, graliście na pewno w nim w FIFA dwa tysiące pięć, dwa tysiące sześć, dwa tysiące dziewięć nawet, który miał chyba jedną z najwyższych ocen albo najwie- największą ocenę. A jest to oczywiście Ronaldinho. Ronaldinho będzie pierwszy raz w ogóle w Polsce jest.
Co mnie to w sumie zadziwia, <laughs> bo myślałem, że był.
Właśnie ja też byłem w szoku, bo myślałem, że jak na przykład Polska grała z Brazylią u siebie, no to kurde, tam kiedyś grał, nie?
No, no.
Ale jeszcze się wtedy człowiek tak no, nie, no, nie interesował piłką. A teraz go zobaczymy, no, no będzie fajny mecz. No i tam oczywiście będzie inni piłkarze w reprezentacji Brazylii, ale ja, ja zbytnio tych nazwisk, nazwisk nie kojarzę. Ale kto na pewno się interesował piłką dwadzieścia lat temu bardziej od nas, no to na pewno będzie kogoś kojarzył, bo...
No, mimo wszystko, z tego co kojarzymy, ci piłkarze grali wtedy mniej więcej, co w sumie my się urodziliśmy, co nie? Więc no mimo wszystko ja jestem zadowolony, że zobaczę tego magika po prostu na własne oczy.
No tak można powiedzieć, tak.
Co prawda wiadomo, że to nie będzie to samo co kiedyś, mimo wszystko, mimo wszystko on ma już czterdzieści ileś lat i jest już dawno na emeryturze, więc nie będzie to to samo, ale
Ale to będzie fajna taka nostalgia w sumie dla wielu osób, bo tak, dla, dla niektórych to będzie właśnie Adam Nawałka i ta stara reprezentacja sprzed dziesięciu lat, a dla innych będzie właśnie Ronaldinho i przede wszystkim zobaczyć go na żywo pierwszy raz w życiu. Więc to mi się wydaje, że tam będzie fajny meczyk i nie będzie na pewno odbiegał od, <laughs> od normalnych dzisiejszych meczów, jeżeli chodzi o poziom umiejętności w ogóle. Patrząc na przykład, jak dzisiaj nasza kadra gra.
no <laughs> no w sumie tak.
<laughs> To myślę, że tam byłoby wyrównany mecz.
Ja mimo wszystko uważam, że mamy tak jakby bardziej sprawnych tych piłkarzy, bo mimo wszystko młodszych, mimo że też większość jest na emeryturze, oprócz tam Grosickiego, Błaszczykowski w sumie niedawno odszedł na emeryturę, to mimo wszystko, mimo wszystko Polska powinna wygrać, ale wiadomo, że to mimo wszystko jest mecz pokazowy i mogą się też podłożyć mimo wszystko, co nie?
Tak, tak, to, to jest taka ten impreza po prostu, nie? I tak no jeszcze tam koncerty będą pierwsi i ktoś jeszcze chyba ma grać ich troj, ale to jeszcze chyba oficjalnie nie jest, coś, coś nie jest ogłoszone, coś tam pisali wcześniej, ale dalej tak to do końca nie wiadomo.
Yy, ich troje. No.
A ten mecz będziecie z perspektywy z trybuny i z murawy, bo udało, udało mi się dostać na akredytację, więc, więc będą fajne ujęcia, myślę. No to co? No to do zobaczenia w Chorzowie.
Z numerem cztery, Alaj! Z numerem trzy, Carlos Camara! dwudziesty pierwszy, Mario Lopez! Z numerem dwudziestym dziewiątym, Mama Numer piętnaście, Kamil I z numerem jedenastym, Kamil Grosicki! Paweł Wiśniewski! Numer siedem, Kamil Wilczek! Numer dziewięć, Maciej Żurawski! Numer dwadzieścia trzy, Paweł Mrożek!
Super Auto w Stadionie Śląskim współtworzy łącznie pięćdziesiąt cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć kibiców. Dziękujemy, że jesteście z nami. No to witamy was około już tydzień w sumie po całej akcji w Chorzowie, całym meczu Ronaldinho Show. No niestety, no właśnie.
Tak, było show, ale w innym znaczeniu troszkę, jeżeli chodzi o organizację. No i ogólnie też o mecz, no i, no i o to wszystko, nie? Bo, oj, nie dość, nie dość, że był chaos organizacyjny, który było widać normalnym okiem kibica, bo, bo miały być jakieś rzuty karne w przerwie, ten, w ogóle w przerwie tego meczu, a to chyba były, ale ktoś kopał, nawet nie wiadomo kto to kopał, nie wiadomo kto to bronił w ogóle.
No właśnie, nie wiadomo kto.
Jeszcze miał być przejazd Ronaldinho wokół murawy, był przejazd, były samochody, tylko się każdy zdziwił, jak, jak nie było Ronaldinho. <laughs>
No i ogólnie ludzie wkurzeni na samego Ronaldinho, że w ogóle nawet, nawet nie podszedł nic, żadnych zdjęć. Ja wcześniej myślałem, że tak będzie i jedynie co, no to wszyscy w sumie zadowoleni na przykład, że Kuba Błaszczykowski całą godzinę czy coś został i te zdjęcia robił, co nie?
Tak, tak. No tak, tak, dokładnie.
A gwiazda całego wieczoru, całego show nie została, co nie? Więc no słabe trochę.
Ale ogólnie tam był nawet chaos organizacyjny, jeżeli chodzi o media, bo, bo nikt nie wiedział, jak się tam wchodzi, co i gdzie i jak, co której będzie, więc... No nie wiem, ja, by, ja byłem pierwszy raz na, na takiej imprezie, co, co nie wiedział nikt, co się dzieje zbytnio. Ale o tako, no to fajna in-, inicjatywa na pewno. Fajnie było zobaczyć, przede wszystkim tam no dużo, dużo osób przyjechało, na, żeby zobaczyć no Ronaldinho, wiadomo, ale też fajnie było zobaczyć praktycznie, no tam praktycznie cały skład Polski w, w, w osiemdziesięciu procentach to byli gracze chyba z Euro dwa tysiące szesnaście, no za czasów Nawałki i, i w ogóle to tak wyglądało, jakbyśmy się cofnęli o dziesięć lat w sumie.
No część na pewno, no. No i jak przywitali właśnie Adama Nawałkę, to też, co nie?
Tak, tak.
Tak, respekt.
Ale tam też właśnie, jak mówił Mateusz Borek na przykład już po tym wszystkim, i nie tylko on, To, że Nawałka, no to naprawdę się przełożył, jakby byłby selekcjonerem, jakby normalnie by pracował do tego wszystkiego. Taktyki, wszystko było <laughs> podobnie, więc, więc u pana Nawałki się nic nie zmieniło w tym kontekście. I to niezależnie, czy to jest impreza taka charytatywna, czy taka dla zabawy, czy to, czy to jest no profesjonalna, profesjonalna na serio. Więc, więc, więc to fajnie było.
Ogólnie remis dwa dwa, więc wynik myślę sprawiedliwy. Może sama osoba, która strzeliła, no to mało kto by się spodziewał, co nie? Jakby po Makuszewski, tak dwie bramki strzelił, więc no.
Makuszewski chyba, tak. Jak ktoś oglądał piłkę kiedyś i się tak trochę mocniej no, no interesował niż, niż tylko jak leci mecz reprezentacji w telewizji, bo, no bo Makuszewski to częstym gościem chyba z tego co pamiętam to nie był w reprezentacji, albo, albo w ogóle nie wiem czy tam zagrał.
No nie. A i mecz wiadomo trochę dosyć inny, bo było mega dużo zmian, co chwilę ktoś inny.
No swoboda była, nie?
Mega dużo swoboda, tak jakbyście grali na W F-ie, co nie?
To przecież to nie było. Tak, tak, dokładnie. Ale co z tego, ale <laughs> jak dla mnie to była lepsza gra niż pierwsza reprezentacja.
No, to było można przyuważyć właśnie. No, może Ronaldinho strzelił, no. Ja ogólnie myślałem, że w sumie on już zostanie te dziewięćdziesiąt minut, no zszedł w siedemdziesiątej chyba jakoś tak.
No w ogóle ponoć miał oddzielną szatnię <laughs> nawet.
No, to też tak.
No, nie, no faktycznie to było Ronaldinho Show, tylko, no tylko jak dla mnie to Ronaldinho trochę inaczej się powinien zachowywać, zachować. Ja na przykład sobie nie wyobrażam, żeby na przykład taki Ronaldo czy Messi wzięli sobie oddzielną szatnię <laughs> i nie być i nie być z chłopakami, którymi grasz na boisku, nie?
No. Zakładając właśnie na przykład teraz albo za piętnaście lat.
I tym bardziej, tak, i, i tym bardziej, że to byli koledzy z reprezentacji przecież tam z, no, z Brazylii, więc, więc ja tego totalnie nie rozumiem.
No tak, właśnie o to chodzi, no.
No ale no trudno, no. <laughs> Tam jest inny klimat i inne czasy może były, nie wiem. Nie nam to osądzać.
To było takie pierwsze wydarzenie, na którym, w którym uczestniczyliśmy. Są słuchy podobno, że coś tam za rok może by było, ale to... To tylko rozmowa taka była w sumie.
A, to jeżeli chodzi, tak, ale to, ale to w sumie tylko rozmowa pomiędzy tam w nowej drużynie, ale w sumie fajnie byłoby zobaczyć, nie? Dla niektórych to nostalgia, inni się z tego śmieją. No ale jak na razie, no to <laughs> od wielu lat większych, no, no większych no, sukcesów niż, niż ćwierćfinał Euro dwa tysiące szesnaście i wyjście z grupy na, na mundialu za czasów Michniewicza, no to nie pamiętam, <laughs> więc, więc w sumie więc, więc to dla mnie byłoby na przykład fajne wydarzenie.
No. No, my liczymy, że w końcu y, też oprócz tego meczu pokażemy wam więcej jakichś wydarzeń czy meczów właśnie reprezentacyjnych w przyszłości i w sumie też będziemy próbowali więcej niż właśnie nagrywanie motoru. Najwięcej to nagrywamy właśnie motor, co nie jeździmy za nim.
No tak. Na kartofliska trzeba będzie się wybrać chyba w sierpniu czy we wrześniu.
Już bardzo długo nie byliśmy.
Trzeba będzie zmienić y, poziom piłkarski, żeby się zresetować trochę <laughs> od, od ekstraklasy.
No, no.
Ale ekstraklasa już niedługo. W, w sierpniu wracamy do nagrywania, więc, więc spokojnie.
Z, z Ekstraklasą
Pierwszy odcinek będzie z, z, z Nadbałtyku dokładnie.
Gdańska. Tak.
Wracamy do czasów pierwszej ligi.
Była dosyć przerwa właśnie w filmach i mamy nadzieję, że trochę już powrócimy, że będzie taki jakby drugi sezon Brejdaków, tak jakby. I zaczynamy na pewno i właśnie od sierpnia myślę, ale coś jeszcze między tymi filmami, mam nadzieję, że coś wleci.
Nie no, na pewno coś wleci, no bo aż taka długa przerwa to nie może być.
Musimy trochę też mniej, mniej tej piłki nagrywać, bo przez tą piłkę to wiesz, zrobiliśmy sobie przerwę, bo Ekstraklasa się zakończyła i w ogóle to wszystkie te...
No tak, no.
I tylko te, ten, ten mecz nas trochę uratował, <laughs> żeby się zmotywować do filmu.
No trzeba będzie się wziąć za urbexy też niedługo w sumie, bo już dawno też nie byliśmy na urbexie.
A
Ogólnie coś, no coś trzeba będzie z-, nowego zacząć.
zmotywujcie też Przemka, Przemo Pasjonata.
O właśnie, właśnie, dokładnie.
Napiszcie mu komentarze.
Dokładnie. Męczcie go, zamęczcie go, ale, ale nie na śmierć, bo trzeba będzie z kimś pojechać. Dobra, a my co? A my spadamy do kolejnego odcinka. Nie wiadomo gdzie, ale raczej chyba nad Bałtyk.
Odjeżdżamy.
<laughs> Na razie, cześć.